Życie jest pełne barw, gdy możesz cieszyć się nimi bez ograniczeń. Uśmiech, swoboda w jedzeniu i pewność siebie – to wszystko sprawia, że każdy dzień jest wyjątkowy. Ale co, gdy zaczynasz tracić to, co najcenniejsze? Problemy z zębami mogą sprawić, że życie traci swoje kolory. Dla wielu osób z zaawansowanym zanikiem kości w górnej szczęce tradycyjne metody leczenia stają się niedostępne. Świat staje się wtedy pozbawiony kolorów. Gdy dowiadujesz się, że nie ma możliwości zastosowania u ciebie tradycyjnych implantów zębowych, twoją szansą mogą być implanty zygomatyczne jarzmowe. Nowe zęby w jeden dzień zygoma. Jednak jest nadzieja. Nowe zęby w jeden dzień zygoma to innowacyjne rozwiązanie dla osób takich jak ty. Dzięki implantom zygomatycznym wykorzystującym mocną kość jarzmową możliwe jest odzyskanie pełnego uśmiechu bez konieczności przeszczepu kości. Co więcej, po zabiegu możesz opuścić gabinet z nowymi zębami dzięki natychmiastowemu mostowi zębowemu zamocowanemu na implantach tego samego dnia. Zabieg Nowe zęby w jeden dzień zygoma oferuje szerokie możliwości. Uzyskanie nowych zębów podczas jednej wizyty dzięki natychmiastowemu mostowi na implantach zygomatycznych. W sytuacji bardzo trudnych zaników kości wszczepienie czterech implantów zygomatycznych i na nich natychmiastowego mostu zębowego. Jeżeli zaniki są znaczne, ale pozostała pewna ilość kości, zastosowanie dwóch implantów jarzmowych oraz dwóch lub więcej implantów klasycznych. Dzięki implantom jarzmowym nie ma potrzeby przeprowadzania zabiegów odbudowy kości. Pacjent ma możliwość wykonania zabiegu w narkozie. Kolory życia wracają. Pani Anna odzyskała nie tylko uśmiech, ale i radość życia. Przed zabiegiem pani Anna unikała uśmiechu i wspólnych spotkań. Teraz dzięki nowym zębom w jeden dzień zygoma cieszy się chwilami z rodziną i przyjaciółmi, uśmiecha się szeroko i delektuje ulubionymi potrawami. Korzystanie z mostu Nowe Zęby w jeden dzień zygoma na implantach zygomatycznych to wybór, który może przynieść wiele korzyści nie tylko estetycznych, ale przede wszystkim dla zdrowia pacjenta. Nie pozwól, by szarość ograniczała Twoje życie. Umów wizytę konsultacyjną i odkryj, jak zabieg Nowe Zęby w jeden dzień zygoma może przywrócić kolory Twojemu światu. Twój uśmiech to klucz do zdrowia i zadowolenia z życia. Zaufaj naszemu doświadczeniu i nowoczesnym rozwiązaniom implantologicznym.